Siemano, tutaj dżejdżejka, witam was w kolejnym odcinku z TikTokami. Jest dzisiaj ze mną oczywiście Farell i dzisiaj będziemy oglądali najdziwniejsze i najstraszniejsze pranki na TikToku.
Witam wszystkich serdecznie.
Dajcie znać w komentarzu, czy zrobiliście kiedyś komuś jakiegoś pranka. Zostawcie łapeczkę w górę i subskrybujcie kanał, ponieważ lecimy po milion subów, może jeszcze w tym roku.
Na dziesięć tysięcy łapek zostawionym pod tym filmem robię takiego pranka na J J C, co teraz zobaczycie. Zostawiajcie łapeczki w górę, a teraz zaczynamy.
I can't believe he was doing this in a Walmart.
Okej. Nie mogę uwierzyć w coś.
Uwierzyć, co znalazłem w Walmarcie.
<laughs>
Aha, gościu siedzi w pluszakach. Zarąbiste to jest!
Gościu siedzi w pluszakach i rzuca...
Nie, sam jest przebrany za pluszaka.
Tak, przebrany jest za misia!
Ale dwieście I Q. Jeżeli ja znajdę u nas w takim dużym supermarkecie coś takiego, to robię to samo.
Okej.
Replacing chapstick with lipstick prank on my husband.
Okej, zamienił e, tą błyszczyk na szminkę, tak? Dała mu buziaka. Tak, błyszczyk na szminkę. O, poczekaj, ci poprawię.
<laughs> I
<laughs>
Replacing chapstick with lipstick prank on my husband.
pojechał! Nie, na nieświadomce w ogóle.
Śmieszne.
Śmieszne.
Czek.
Zaufał.
Okej.
Kogoś niosą na noszach. Wynoszą z samochodu.
Zwłoki kogoś. Dobre. Dobre. Nieźle je wkręcili. Wyobrażasz sobie zrobić taki prank na grabarzu, załóżmy.
Masakra, przecież to można zawału dostać, no.
No oczywiście, że tak. Mega fajne.
Okej.
Wata cukrowa, może zrobiona z czegoś innego? Nie.
A, kazałam...
W środku coś będzie.
Kazałam wrzucić do wody!
<laughs> A to był ostatni kawałek.
Nie! Jaki smutek! No faktycznie takie, takie dziecko nie wie.
Ja bym się wkurzył na jego miejscu.
O nie!
Śmieszne. <laughs> A teraz już załapał bakcyla i się śmieje, no.
Teraz załapał i się śmieje, no.
A, to jest taki... <laughs> Gościu tak dobrze gra, jest taki duży i, i mega fajnie to wygląda.
Ja, ja myślałam, że on naturalnie po prostu jak się wystraszy, to tak reaguje. <laughs> Ale okej.
Ale jeżeli tak reaguje naturalnie, no to jest mega dziwne dla mnie.
To jeszcze śmieszniej.
Okej.
Wziął sobie
Ostatni.
Hi, my name is Snapple.
soczek.
My background consists of watermelon and lemonade.
Aha, chłop stoi za lodówką i gada na niego.
The more you open this door and the more you hold me, my temperature goes down and I'm not drinkable no more.
Śmieszne, a gościu myśli, że faktycznie gada do niego butelka.
Close the goddamn door!
<laughs> Ta.
Odstawił z powrotem, nie będzie ryzykował.
Śmieszne.
Go right here.
Yeah, don't worry about it. I've been here six years and it took me three to get all this together.
Yeah. It's all right. I'm gonna get a couple fries too.
Okej.
Mm-hmm.
Really?
A, że przyniósł jej zamówienie i
Ta, i zjada przy niej.
I'm playing.
zjada, przy, wyjada jej frytki.
<laughs> <laughs> Ej, fajne. Jeżeli ktoś z was dostarcza jedzenie, może coś takiego zrobić, to jest idealny content na TikToka. To by robiło miliony wyświetleń. Nie widziałem czegoś takiego na polskim TikToku, więc macie pomysł.
These are right here. Four pieces of bacon.
O nie, on położył jeden plasterek bekonu.
That's fine. I just buy it like individually.
Wiesz, ile tam jest bakterii?
How's twenty-five cents a piece sound? Uh, no, what do you think is fair?
There is no barcode, na? No, no, there is no barcode. How could I detect? What's this?
Bacon.
Um,
O.
Bacon.
from?
The packs come in eight, and I just like wanted four, you know?
Patrz, to jest osiem, ja chcę jeden.
Ja tylko...
Got it from?
I'm just messing with you. I bought it earlier.
A dostanie...
He is a joke.
To jest...
A, to jest...
Just four pieces of bacon.
Pani...
Mogła dodać y, na taśmie gazu, tam pedałem, czym, czym tam się dodaje i by go tak wciągło.
That's fine. I just buy it like individually. How's twenty-five cents a piece sound?
Pani się dała wkręcić.
Uh, no, what do you think is fair?
A poirytowana już była.
No.
Putting Mentos in my parents' ice cubes.
O nie. Co?
Mentosy mrozi i że niby potem y, zaczną
A, zamrozi mentosy.
Putting Mentos in my parents' ice cubes.
buzować w szklance?
No fajnie było, gdyby dokończył tego TikToka.
Hey, we for real have to go.
It could get tragic. New pattern.
Aha, schował się z tyłu. Ona nie wiedziała, że to się z tyłu. <laughs> Nawet śmieszne.
Ja też raz miałam chyba taką sytuację, że weszłam do samochodu, nie wiedziałam, że ktoś tam siedzi, siostra czy ktoś.
Raz mieliśmy taką sytuację, że wracaliśmy z parku trampolin, byliśmy wszyscy mega zmęczeni i zajechaliśmy na końcu około dwudziestej drugiej do Żabstki.
Do Żabki. Tak, i jak już byliśmy praktycznie koło domu, to ja zaczęłam tak krzyczeć.
Tam każdy sobie coś kupił.
A oni tak, co jest? Nie mamy Klaudii, bo zapomnieliśmy o niej, zostawiliśmy ją w sklepie. To była...
No, a Klaudii się telefon jeszcze rozładował i wróciła do tego chłopa i mówi, zostawili mnie, ale pewnie żartują. I nas tak nie było z piętnaście minut.
No.
Rogal kierował. My z tyłu w trójkę siedzieliśmy.
Nie mógł się do niej w ogóle dodzwonić.
My w trójkę z tyłu siedzieliśmy, a wracaliśmy w dwójkę. I w ogóle nikt nas nie zwrócił uwagi na to.
No ja zwróciłam, ale za późno.
Pierwszy raz kogoś zapomnieliśmy, także taka historyjka.
Eating my hand for my husband's reaction. You guessed it, it's cake.
Okej.
I'm going to watch a cannibalism documentary to really play it up.
A jak taki sztywny, sztywny torcik taki, ciasto? Kanibalizm show? <laughs> Fajne łóżko swoją drogą.
No ugryź tą rękę już! <laughs>
<laughs>
Śmieszne.
Eating my hand for my husband's reaction.
Jeżeli wiecie, kto robi tego typu torty, ale takie naprawdę realistyczne, dajcie znać na mój e-mail, bo szykuję coś fajnego, nie?
You guessed it, it's cake. I'm going to watch a cannibalism documentary to really play it up.
Twoją głowę zrobię i ją zjem.
O, to jest śmieszna szklanka, kiedyś taką miałam.
Ale patrz, będzie jeszcze śmieszniej, jak drugi raz robisz na kimś tego pranka.
A ona ją faktycznie obleje.
Tak, babcia mocna jest.
Ale się musiałem wkurzyć, ale to jest dwieście I Q.
To ma prawie, to ma prawie siedem milionów lajków. Okej.
E, to jest dobre. I tak ćwiczysz sobie brzuszki.
A jak już nie możesz, to w cymbał.
To podkładają ci mąkę.
O, <laughs> jeszcze dostał tą butelką!
Jakie kombo! Dlaczego ja tego nie znałem i dlaczego oglądamy to razem? Już byś robiła brzuszki z butelką.
Ja bym się, ja bym się nie dała na to nabrać.
Aj, to tak, na pewno. Tak bym cię widział na starość. I zobaczcie, Farell łysy idzie, będę łysy tu. <laughs> Ja, dziękuję.
Krystian! Czemu on siedzi w, na toalecie w windzie?
Śmieszne, tu daję dychę za to, dobre.
O, to już widzieliśmy kiedyś.
<laughs> Boże, dlaczego to jest takie mocne? Okej. Poszedł do przebieralni, tak? Czy do toalety?
A on mu schował coś.
Majtki, tak, tak, pewnie jeszcze z tym, co pika.
O nie!
Ochrona go zwinie, a tam damskie gadki. <laughs>
Nie ma to jak prawdziwy kumpel.
Wszystko fajnie, niby nieustawione, ale kto to kamerował? Ja się pytam.
Właśnie.
Kto to kamerował? Trzeba odpowiedzieć na to pytanie.
Może jakiś pracownik. Może z razem z pracownikami wkręcili go.
Być może. Okej.
A, o nie! Nawet nie próbuj mi tak robić. Nawet nie próbuj mi tak robić. Od razu ci mówię.
Zarąbiste!
Nie, nie ma takiej opcji.
Kocham!
Co jest?
Chłop się przebrał za drzewo.
Aha!
<laughs> Yeah.
Mocne.
Ej, oni wyglądają jak z bajki wszyscy.
O nie, to jest głupie dla mnie. To jest bardzo głupie.
A, że zostawili mu filtr, tak? A to jest tak specjalnie stworzone, że on się pojawia, jak wychodzisz, nie?
No tak, ale ja, ja w ogóle nie rozumiem takich TikToków, bo to jest yy, rycie psychiki dzieciom.
Rycie psychiki dzieciom, nie róbcie tak. O, tak się robi, patrzcie, minionek prank. Tak się robi pranka. Zamknij oczy, namaluję ci minionka. Ciekawe, co z tego wyjdzie, naprawdę.
Ej, ale...
Jaka zawiedziona!
A, bo ona jej pokazała, co ona chce!
Że ona chce Elzę!
Tak, Elza! Ja myślałem, że ty chcesz do końca minionka mała.
O nie!
Ale cwaniak! A...
Jaki dwieście I Q!
I pa, i mu w ryja dał! Pierwszy raz widzę taką ofensywkę, nie?
Patrz, pampersem tam!
Bo ta dupa koścista to pampers, wiesz, amortyzował.
Zarąbiste, nie?
Nie bolało nic.
Mocne.
To jest człowiek z przyszłością, widzowie, nie? On kiedyś coś wymyśli mocnego, nie?
Tak, to jest...
Na pewno jest coś na rzeczy.
Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to możecie napisać w komentarzu:
E, z...
niezły prank, rozbiłeś bank.
O, to dobre.
Widzimy się w kolejnym odcinku. Wpadajcie na kanał Krystiana. Trzymajcie się.
Zapraszam.
Cześć!
Hej!